Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Michał kropka P L i chciałbym wam dzisiaj zaprezentować tekstur paka pod P V P na jeden siedem dwa. Serdecznie zapraszam do oglądania materiału. Okej, na samym początku mamy drewno, następnie żwir i piasek. To jest cobblestone, to jest stone, tak, przypomina żwir trochę, ale może to zmienię w najbliższym czasie. Mamy też pozostałe, e, bloki z cegły, faj-, faithfulową wełnę. Szkło też nawet fajnie wygląda. Dosyć ciekawie, nawet tak mógłbym powiedzieć, że trochę realistycznie. Pumpkina zmienię, bo nawet mi trochę nie przypadł do gustu, chociaż wygląda na takie, taki trochę śmieszny. No i piasek dusz też zmienię, bo taka defaultowa, defaultowy blok nie podoba mi się. Będę musiał go zmienić. Tu mamy glinę, wełnę, no i sadzonki. Każda sadzonka, każdy kwiat wygląda mniej więcej tak jak ten lub ten. Nic nie jest takie defaultowe. Potwory to zostawimy na koniec. To będzie fajny efekt. Liście mamy, biblioteczki, lampa i T N T. Okej, no to przejdźmy do tej trochę ciekawszej, e, teraz wersji, czyli zbroje, miecze, kilofy, te sprawy. Potki. Okej, tak wy-, tak się prezentuje podstawowa diaksowa, diak-, diaksowy secik. O, proszę bardzo. Nie no, bardzo naprawdę, bardzo fajnie wygląda, mi się podoba, mam nadzieję, że wam też się spodoba. Okej, dobra. Żelazny jest taki sam, wszystkie są takie po prostu same, tylko różnią się kolorem. Okej, co my tutaj dalej mamy? Wszelkie pozostałe miecze, więc ja już tu sobie przygotowałem króciutki zestawik. Tak, to jest kamienny miecz, żelazny, no i diamentowy oczywiście, jak mogliście zobaczyć na samym początku. Yy, mamy, mam też do pokazania wam sztabki. No one niestety wyglądają tak no, średnio na jeżasto. Mogłyby być takie trochę tutaj dłuższe, nie powiem. No glina, trzcina, węgiel, do wyboru, do koloru. I łuk, co naprawdę bardzo przypadł mi do gustu. Particlesy są zarąbiste, dźwięki pierwsza klasa. Sami posłuchajcie. Coś mi się te strzały zbugowały, ale to tylko ja mam taki problem. Wy nie będziecie tego mieli.
No nie powiem, że nie. Strzały też wyglądają dosyć realistycznie. Okej, dobra. To zaraz. No i przechodzimy do tych, do takiej strefy jedzenia, że tak powiem. A, jeszcze jedno. Yy, kilof, łopata. Yy, to jest diamentowa łopata, kilofek i siekierka. Postaram się coś, albo nawet nie, nawet fajnie to wygląda. Chociaż jeśli będziecie chcieli, żebym coś zmienił, to po prostu piszcie. Okej. Mm, tak to się wszystko prezentuje. Dobra, więc przejdźmy do tej takiej trochę dalszej wersji. Mm, damy sobie Game Mode zero. Okej. Mamy tutaj y, koksa. Bardzo fajnie się tak... A, y, koksa i refa. No dobra, więc zjedzmy sobie koksa. No i tak to się prezentuje. Bardzo fajny taki ogień niebieskawo-fioletowy. No, bardzo ciekawie. Okej, to teraz przejdźmy sobie tu. Dobra. Co my tu dalej mamy? Łóżeczko. Też bardzo fajnie zrobione, takie wygładzone, że tak powiem. Crafting. No, faj, fajnie zrobiony, też nie powiem. Y, Sudo enchantu. No, też można sobie enchantować, jeśli miałbym level. A co ja? No. No i jest, załóżmy. Okej, co tutaj? Mamy dzwonnik, szafę grającą. <clears throat> No i bloczki. Tia, tak wyglądają y, rudy wszelkich bloków. Mm, pajęczyna. O, te fajne są takie bąbelki, to mi się też podoba. Pajęczyna, tory. No i lód. Tutaj był zwykły lód, ale coś się stopił. Tia, mniejsza. To ja już to naprawiam. Okej, dobra, tak wygląda zwykły lód, a tak zbity. Okej, no to teraz pokażę wam te... A, jeszcze zanim potwory, to chciałem wam pokazać jeszcze... A, w sumie, tak wygląda ta strzała, nie wiem, czy możecie ją zobaczyć, chyba raczej nie. Potki. Też te dźwięki, particlesy są bardzo fajne.
Fajnie to zrobione jest. Nie powiem, że nie. Okej, dobra. I jeszcze perełka. Tak wygląda perełka sobie. Dobra, no to... Yy, jeszcze diamencik. Tak. Dobra. To przejdźmy teraz do tej ostatniej, do ostatniego etapu, że tak powiem. Pokażę wam potwory. Okej, to tak się prezentują potworki. Creeper. Bardzo fajnie zrobiony szkielet, naprawdę. Też mi się podoba. Ten jego łuk też, ale z tej perspektywy no troszeczkę z-, to się buguje, ale to mniejsza. Pająk też nawet fajnie wygląda. Z tymi kłami. No zombie to pierwsza klasa akurat. Bardzo fajnie jest zrobiony. No a ten muchomor to taki średnio najeża. Dziwne. A i jeszcze zmienię... Mam zamiar zmienić ten... Yy, jasnogłaz. Kobl, yy. Mam jeszcze do zmienienia kilka rzeczy w tym teksturpaku. Pierwszą będzie yy, jasnogłaz. Yy, teraz powinno się pokazać zdjęcie, jak, po, jak będzie wyglądał po zmianie. Złoty miecz to mój tylko bug. Yy, bug, bug. Nieważne. To jest tylko i wyłącznie mój, tak samo jak te znikające obrazki. Mm, co tam jeszcze jest do zmiany? Piasek dusz. No i pumpkin, ale to chyba później. Więc Texture Pack wam się spodobał. Jeśli tak, to zapraszam do oceniania tego materiału, zostawienia pod nim łapki w górę, komentarza lub na przykład subskrypcji, jeśli kanał wam się spodobał. Więc trzymajcie się. Cześć.
Yeah.